Dzień dobry, witam Państwa, zapraszam na wiadomości. W ostatniej chwili, w wyniku remontu, mieszkańcy osiedla muszą przetrwać mrozy przez aż 3 dni bez ogrzewania i mają bardzo mało stopni. Teraz przenosimy się do nich, żeby zobaczyć, jak przetrwają te trudne warunki. Bez przesady, kiedyś minus 20 to był. O, drzwi.
Ja tu grzałkę montuję w mieszkaniu, więc będzie chyba dobrze.
Fale mrozów napawają lękiem również rolników, którzy martwią się o swoje gospodarstwa. Miejmy nadzieję, że to koniec tych mrozów, które przynoszą katastrofalne skutki.
Ziemniaki Mariana mrozy przeżyją, a moja pszenica to nie da sobie rady. Przynajmniej kurczaki mają pióra, to chociaż będę jeszcze miał kurczaki.
44 lata! Niesamowity skok! Nagranie błyskawicznie obiegło internet. Szedłem po chleb do sklepu. Gdy to zobaczyłem, totalnie mnie zatkało. Jerzy Maślak i nowy rekord świata! W lesie znalazł 3-metrowego grzyba. Coś niesamowitego.
Miałem gigafarta, postawiłem go przed domem, żeby inni mogli go podziwiać.
Z pewnością stanie się to tematem badań naukowych.
To tyle na dzisiaj. Zapraszamy teraz Państwa na gościa wiadomości. A gościem wiadomości jest Zygmunt Deszcz, meteorolog. Dzień dobry, witam pana.
Dobry, dobry.
Jak poleca pan naszym gościom unikać zbliżających się trudnych warunków atmosferycznych?
Zostać w domu.
A przestrzega pan to również przed lodem i gołoledzią?
Tak, przestrzegam. Ostatnio miał nawet miejsce wypadek nad wodą.
Dobrze, dziękuję panu, dziękuję państwu, miłego wieczoru.